Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale w kolejnym odcinku ze zdrapkami. Pod ostatnim filmem poprosiłam Was, abyście podawali propozycje, jakie zdrapki chcecie zobaczyć w kolejnym odcinku, a ja wybiorę osobę, której propozycje pojawią się w dzisiejszym odcinku. Tak też się stało. Tutaj dzisiaj mm, przygotowałam dla Was zdrapki, które polecił mi Dominik Uta. Tutaj mamy e, potwierdzenie, nie wiem, czy Wy będziecie to widzieć. No i właśnie on polecił mi Ekstraklasę za pięć złotych. Co my tutaj jeszcze mamy? Krzyżówkę chciał. Ja wzięłam z konieczynką, bo mam ich najwięcej. Dominik chciał również super siódemkę za dwa złote, więc ona również się pojawia. Sówka również za dwa złote. I chciał też lotka, którego ja chyba nie mam. Dałam dwie zdrapki po złotóweczkę, po złotóweczce Multiforce i serduszko. Mam nadzieję, że Dominik się nie obrazi, że to nie jest lotek. No i tym sposobem dzisiaj mamy zdrapki o łącznej wartości czternastu złotych. Jeśli jesteście ciekawi, czy zdrapki, które polecił mi Dominik, em, dadzą mi odrobinę szczęścia, to bardzo serdecznie zapraszam Was do mojego stołu. Oczywiście ja tutaj bardzo serdecznie Dominika pozdrawiam, bo obiecałam, że propozycja zdrapek, która pojawi się dzisiaj w odcinku danej osoby, zostanie przeze mnie pozdrowiona, zostanie przeze mnie pozdrowiona, więc ja bardzo serdecznie Dominika pozdrawiam. No i oczywiście kto chce być również pozdrowiony, no to niech um, również zostawi propozycję na kolejny odcinek. Ja jeszcze tutaj muszę pozdrowić moją siostrę Mariolę, bo, bo mnie o to prosiła, więc tak, pozdrawiam moją siostrę Mariolkę, a my teraz lecimy ze zdrapką za złotóweczkę Multiforsą i zobaczymy, czy tutaj nam się dzisiaj uda. Złotóweczka, sto złotych i pięć tysięcy, więc jak na razie wszystkie kwoty inne. Druga złotóweczka i czy będzie trzecia? dwieście złotych i jest trzecia złotóweczka, więc tak, złotówkę udało nam się tutaj dzisiaj wygrać, ale my tutaj jeszcze mamy mnożnik, on jest razy jeden, więc tak, złotóweczka dzisiaj do nas trafia, Multiforsa nam się zwróciła, a my lecimy z serduszkiem. No i czy ona nam się tutaj trafi? Mamy całusa wartego sto czterdzieści złotych, perfumy również za sto czterdzieści złotych i ostatnia szansa, Amorek za czternaście tysięcy, więc tutaj niestety się nie udało. Jedna zdrapka wygrana, jedna przegrana. Lecimy dalej. Mamy super siódemkę za dwa złote. No i czy nam się tutaj siódemka trafi? Mamy czwórkę. O, i zobaczcie, mamy siódemkę i do tego zieloną, która podwaja nam przypisaną wygraną, więc bardzo fajnie. Minimum cztery złote tutaj mamy już wygrane. Dziewiątka, szóstka. Zobaczcie, kolejna siódemka, tym razem czarna, więc tak, minimalna wygrana tutaj to e, sześć, sześć, tak, tutaj cztery, tutaj dwa, no to minimalna wygrana sześć złotych. A jak będzie, to tego dowiemy się na koniec tego odcinka. Druga zdrapka już dzisiaj wygrana, a my lecimy z kolejną zdrapką za dwa złote, tym razem będą to słówka, bardziej taka trochę czasochłonna i mamy literkę H. Tutaj nam się raz pojawiła literka O, dwa razy. Następnie mamy Y. Raz tylko nam się pojawia. Lecimy kolejny rządek, literka A. Islam, obszar i Abchazja. Tutaj nawet trzy razy nam się ta literka pojawiła. Lecimy z literką I. Tutaj Bellini dwa razy, a i tutaj jeszcze w słówku Islam. Kolejna literka, literka L. Również w słówku Islam nam się pojawia i w słówku Bellini dwa razy. Następnie mamy literkę C, która nam się tutaj w głównej wygranej pojawia. I to tyle. Następna literka E, Bellini. I to na tyle. Literka S, w słówku syn, osad, islam, obszar. I to tyle. Trzy ostatnie literki. Czy będzie tutaj wygrana kolejna w dniu dzisiejszym? Literka J. Następnie mamy literkę B. Obszar, Bellini i Abchazja. No i co? Ostatnia literka. No i czy ona nam da wygraną? Bo tutaj w zasadzie mamy duże szanse. A jak będzie? Literka R, która niestety wygranej nam nie da, bo tutaj Z nam zabrakło. Więc co? Sprawdźmy literki kontrolne. S, A i C, które potwierdzają nam, że niestety słówka dzisiaj pechowe. A my przejdźmy teraz do krzyżówki z koniczyną. Tutaj może trochę oddalę, żeby było całą tą zdrapkę widać. No i co? Lecimy. Pierwsza literka I, mini, niebo. Tutaj jeszcze raz i to na tyle. Od razu zdrapmy sobie te konieczynki. Przypomnę, że je można zdrapać, a wyraz z nimi utworzony podwaja nam wygraną. Dobra, to by było na tyle. Kolejna literka J. I czy my ją tutaj mamy? Ja chyba nie widzę, więc przechodzę do kolejnej literki, którą będzie U.
Wczoraj byłam e, w zoo, więc jeśli chcecie filmik z zoo z zwierzętami, to dajcie znać i na pewno się taki u mnie pojawi. Następnie mamy literkę M. To było takie duże zoo, które, wiecie, trzeba po prostu cały dzień tam spędzić, żeby wszystko przejść. My byliśmy chyba z sześć czy siedem godzin i wydaje mi się, że i tak wszystkiego nie przeszliśmy. Literka B. Brno. Tutaj jeszcze jest, o, i słówku Bóg również. I tutaj jeszcze widzę, że literki M nie zdrapałam. I tutaj M, widzicie, zagadałam się i zapomniałam pozdrapywać tych niektórych literek. Literka P przed nami, która nie wiem, czy nam się tutaj pojawia, ale wydaje mi się, że chyba nie. Ale tutaj jeszcze jedną literkę B widzę. Dobra, idziemy dalej. Mamy literkę O. Bardzo fajnie. Moda, Brno, Nowina, Sworza, niebo i jeszcze tutaj raz. I to chyba, a nie, jeszcze tutaj jedna. Dobra, to na tyle. Kolejna literka, literka R. Ostatnia literka, myślę, że literka N bądź D dałyby nam wygraną. A jak będzie, no w zasadzie L też by nam pomogło. A my tutaj mamy T, które chyba nie da nam niestety wygranej. Zobaczmy. Wydaje mi się, że niestety nie. K, N, L i D dałby nam wygraną, więc w zasadzie wydaje mi się, że tutaj nic nie ma. I jak widzicie, literki kontrolne inne, więc blisko było, ale niestety się tutaj nie udało. Mamy trzy zdrapki przegrane, dwie wygrane, a nam została ostatnia i jest nią Ekstraklasa, nowość zdrapkowa. Ostatnio pięć złotych mi się udało w niej wygrać, a jak będzie tym razem?
Przekonajmy się, tutaj jest jedynka, więc raczej szansy nie ma. Przypomnę, że w pierwszym meczu musi być wyższy, wyższy wynik niż w drugim, aby tutaj wygrać tą wygraną. Lecimy dalej, tutaj jest dwa do czterech, więc również się nie udało. trzy, więc tutaj szansa jest, no ale niestety tutaj rywal ma cztery gole, więc trzydzieści złotych do nas nie trafia. Czwarty mecz, jeden, więc tutaj szansy nie ma. Do czterech, pięć złotych nie udało się wygrać, trzy, mam nadzieję, że tu nie będzie czwórki, ale niestety ona tutaj jest i siedemdziesiąt złotych nie daje nam wygranej. Mecz szósty, dwa do trzech. Tutaj główna wygrana była dwieście pięćdziesiąt tysięcy. Już wystarczyło na mój domek. dwa do czterech, wygranej też nie ma, pięćdziesiąt złotych. Nie udało nam się wygrać. Jedynka, więc tutaj szansy nie ma na siedemdziesiąt złotych. No i dwie ostatnie szanse. Jedynka. Tutaj nie. No i uwaga, ostatnia szansa na wygraną w dzisiejszym odcinku. Mamy jedynkę, więc raczej tej szansy nie ma. Do trzech i pięćdziesiąt złotych było do wygrania, które do nas niestety nie trafiło. Gdzie my tutaj mamy literki kontrolne, zawsze warto sprawdzić L, P i H i potwierdzają nam one, że wygranej nie ma, więc ekstra klasa, krzyżówka z konieczynką, słówka i serduszko wędrują do śmietnika, a my sprawdźmy, ile udało nam się wygrać tutaj w tych dwóch zdrapkach. Znaczy tutaj wiemy, że złotóweczkę mamy i czy będzie chociaż połowa dzisiejszego wkładu zwrócona. Przypomnę, że to było czternaście złotych, więc byśmy musieli siedem złotych wygrać. Jedynkę mamy, więc tutaj musiało być sześć, więc myślę, że jest spora szansa. Co ja drapię, patrzę, myślałam, że tutaj wygrałam siedemdziesiąt siedem tysięcy siedemset siedemdziesiąt siedem, ale to niestety nie jest moja wygrana. Moja wygrana jest tutaj. Mamy tutaj trzy złote, a tutaj mamy dwa złote podwojone, więc co? Tutaj mamy dwójkę podwojoną, która daje nam cztery złote, tutaj trzy złote, więc siedem złotych w tej zdrapce dzisiaj nam się tutaj trafiło. Literki M M M potwierdzają nam, że wygrana jest, czyli tak siedem, tutaj osiem, osiem złotych w dniu dzisiejszym, bilans całkiem nie najgorszy. Ja jeszcze raz bardzo serdecznie pozdrawiam Dominika i dziękuję za polecenie mi dzisiejszych zdrapek. No i tymczasem żegnam się z Wami, wszystkim życzę miłego dnia, do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!